Alleluja, alleluja, alleluja. Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święty, który się narodzi, będzie nazwany Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W dzisiejszym słowie, które pada do naszych serc, warto zwrócić uwagę przy okazji uroczystości Niepokalanego Poczęcia na słowa, które wypowiedział Archanioł Gabriel do Maryi, nazywając ją pełną łaski. Pełna łaski to określenie dwuwyrazowe, które zawiera się w jednym greckim słowie kecharitomene. Pełny łaski, pełny, czyli doskonały. Myśląc o ludzkim sercu, możemy w tym kontekście zapytać, na ile nasze czyny, decyzje, słowa są niepełne, że czegoś w nich jeszcze zabrakło, że jakby nie dokończyliśmy dzieła, które rozpoczęliśmy, dzieła, które wypływało z Bożej inspiracji, które wypływało z ukształtowania wartościami, które wyznajemy. A jednocześnie pełen łaski, pełen, czyli doskonały, pokazuje nam to, czym tak naprawdę jest grzech. Że grzech to jakby brak często pewnej kropki nad i, że grzech jest brakiem w tej pełni, do której zostaliśmy wezwani i którą zostaliśmy przez Boga wyposażeni. Ciekawe, że starsze przekłady łacińskie Biblii jeszcze przed Wulgatą, przed tłumaczeniem świętego Hieronima, ten zwrot pełna łaski, greckie kecharitomene, wyrażają słowem graciosa, czyli ułaskawiona. Bądź pozdrowiona, ułaskawiona. To słowo jakby wyraża bardzo mocno pewne przekonanie o bierności człowieka. Bóg swoją łaską uskutecznia. Uskutecznia Maryję, wypełnia ją w całości, przygotowuje grunt, aby mogła podjąć odpowiedzialność na to powołanie szczególne, do którego została zaproszona.
Człowiek jest bierny, to Bóg pierwszy wychodzi z inicjatywą. To Bóg też zabezpiecza człowieka przed tym zadaniem, do którego go wzywa. Dopiero wtedy pada fiat, niech mi się stanie, amen. To jest oczywiście wezwanie, które kierowane jest do Maryi. Możemy mieć wątpliwość, czy to nas dotyczy, czy my możemy być pełni łaski. Ale słyszymy w drugim czytaniu w liście do Efezjan, że w Chrystusie Bóg nas wybrał, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Nie Maryja tylko, ale my, jako Jego Kościół, jako Jego wspólnota. Ale wszystko zaczyna się od łaski. Zanim Bóg przyjdzie do człowieka z propozycją działania, zaangażowania się, jakiegoś powołania, wcześniej człowieka wyposaża do tej decyzji, którą ma podjąć. Niepokalanie Poczęta pokazuje świetnie właśnie to współdziałanie Boga i człowieka. To współdziałanie, które zawsze odbywa się na zasadzie, że Bóg pierwszy działa, Bóg pierwszy zadziałał w życiu Maryi. Bóg zawsze nas wyprzedza. Najpierw daje, a później oczekuje decyzji. Ważne zatem, aby nie stawiać jakiejś tamy, jakiejś blokady łasce, walczyć o otwartość na łaskę, czyli o wewnętrzną dyspozycję przyjmowania tego, co Bóg chce we mnie zadziałać, co Bóg chce we mnie może zmienić, po to, abym jeszcze lepiej mógł podjąć to, do czego jestem wezwany i co ma sprawić, że stanę się bardziej święty, bardziej nieskalany. Amen.